dwadzieścia minut i z powrotem, a tam godzina to, to tam w Dąbrowie dłużej.
Tej białej nie zmieni.
Jedziemy, tak.
Zosia ma jeszcze tego i jeszcze ma tego.
Janka.
Ale nie, bo każdy się
Rekord dzisiaj co do ilości drużyn, jakie wystartowały w dzisiejszych zawodach, ale na pewno, na pewno padł rekord i to wielokrotny, jeżeli chodzi o uczestników samej imprezy, ludzi, którzy przyjechali tu pociągami, przyjechali tutaj drezynami, przychodzą tutaj na pieszo i dalej nas e, odwiedzają. Szanowni Państwo, to przeszło już moje wyobrażenia. Tyle osób dzisiaj z miasta, z regionu e, bawi się tutaj z kolejarzami, bawi się na kolejowym pikniku, bawi się na pikniku województwa łódzkiego, organizowanym również przez, przy współudziale pana marszałka Grzegorza Schreibera.
Właśnie tutaj dzisiaj w godzinach dopołudniowych nawet na drezynie usiadła minister pracy, gościła na bocznicy kolejowej Pfleiderer w Wieruszowie, tak więc no ranga ministerialna w tym roku.
Tak, szanowni państwo, no bardzo się cieszymy, że mamy przedstawicieli władz rządowych, władz samorządowych, mamy przedstawicieli powiatu, mamy przedstawicieli miasta Wieruszowa. Wszyscy oni z nami tutaj dzisiaj są. Jesteśmy dumni z tego, że zaszczycili nas swoją obecnością, podnieśli rangę imprezy. No i przede wszystkim dziękujemy wszystkim firmom, które udało nam się tutaj z, z nimi współpracować dla jeszcze większego, jeszcze piękniejszego całego opracowania tej imprezy.
Jeszcze powiedzmy to o pomniku, bo to również taka rzecz, która pozostanie z nami na wiele lat, o ile nie na zawsze. sto pięćdziesiąt lat kolei w Wieruszowie, ta rocznica przypadała, przypomnijmy, dwudziestego szóstego maja.
szóstego maja. Tak, dwudziestego szóstego maja e, minęło równe sto pięćdziesiąt lat od pierwszego pociągu, który przybył tutaj z Wrocławia. E, na tym kolej w Wieruszowie miała się nie kończyć. Niestety przez władze carskiej Rosji nie pozwolono na dalszą budowę tej linii do Warszawy. E, I my w Wieruszowie, tym e, lewostronnej Prosny, czyli Podzamczu, tą kolej mieliśmy bardzo wcześnie. Ja tylko przypomnę, że pierwsza linia kolejowa na ziemiach polskich obecnych to Wrocław-Oława, trzydzieści lat przed Wieruszowem, a pierwsza linia kolejowa, tak zwana Wiedenka, z Warszawy do Wiednia, pierwszy jej odcinek Warszawa, e, Warszawa-Skierniewice powstał tylko dwadzieścia pięć lat wcześniej niż e, kolej w Wieruszowie. To świadczy o tym, że Wieruszów miał tą kolej bardzo wcześnie, ale został na etapie tamtej e, osiemnasto-, dziewiętnastowiecznej, przepraszam, kolei.
No ale właśnie też moje pytanie zmierzało do tej odpowiedzi, ponieważ dziś goście zapowiadali, że są dobre klimaty ku temu, by w końcu słowa się ziściły, czyli od słów do czynów, że być może w kolejnych latach no dojdzie w końcu do tego, że te połączenia, takie jak dzisiaj mamy, Kępno, e, Kępno, Wieruszów, Wieruszów, Wieluń, że one będą częściej, tak nie tylko od święta.
Tak, wszyscy byśmy sobie tego życzyli, wszyscy chcemy, od wielu lat zabiegamy o rewitalizację linii do Wrocławia, ponieważ nam niezmiernie na niej zależy. Leżymy w województwie łódzkim, chcielibyśmy dojeżdżać do Łodzi i te nasze marzenia niejako się powoli krystalizują. Ja tylko przypomnę, w ramach projektu Kolej Plus przeszedł wszystkie weryfikacje projekt budowy łącznika z Wielunia do linii sto trzydzieści jeden, a zatem można by było dojechać do Zduńskiej Woli i dalej do Łodzi. I to będzie połączenie nasze z Łodzią, jak również w ramach K P O e, są środki, jest, są w projekcie na rewitalizację linii Kępno-Oleśnica z elektryfikacją tej, tejże linii, co pozwoli na uruchomienie e, dosyć szybkich pociągów, bo w kategorii sto dwadzieścia na godzinę do Wrocławia. Oczywiście nie stanie się to za rok, za dwa, ale mamy tutaj, mówimy o roku dwadzieścia osiem.
No super, coś tu do Wieruszowa zrobili. Dziękujemy.
Nie porobiło. Do góry.
Weź dziadka, go zaprowadź.
No to do mnie przywieźli.